Witamy w kuchni Hapsa. Przed Wami odcinek specjalny.
To będą przekąski dla prawdziwych kibiców, bo nie wiadomo, czy nasi piłkarze będą rozpieszczać nas grą, no to przynajmniej umilimy sobie ten czas na talerzach.
Zapraszamy. Przygotujemy dla Was dwie przekąski pod meczyk. Wardziu, co zrobisz Ty?
Panierowany boczek, czyli coś, co kibice, tacy jak ja, biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, jedziemy, lubią najbardziej. To będzie no, istny rarytas, prosto z gór, przekąska, która po prostu do meczyku pod y, pewne napoje, które umilają czas y, do oglądania meczu, no jest po prostu petarda. Tyle powiem.
A ja z kolei przygotuję dla Was skrzydełka buffalo, czyli Buffalo Wings w ostrym sosie.
Koniec gadania, bierzemy się za robotę, czas wymasować trochę mięsa.
O tak.
E, trzeba go trochę rozbić. Oczywiście można tłuczkiem, ale tłuczek jest dla amatorów, więc można wziąć pięść, bo to jest dla prawdziwych kibiców.
Oczywiście.
Kibice korzystają czasem z pięści.
Po meczach.
Więc można go rozbić. E, tak troszeczkę, żeby był po prostu cieńszy, żeby nam się lepiej smażył.
A ja z kolei dodam e, skrobi do moich skrzydełek i je obtoczę elegancko. O tak, bo skrzydełka lubią skrobie.
Moje boczki są już praktycznie rozbite.
<laughs> Twoje boczki, git.
Wrzucam je do miski. Jak nam wyjdzie, tak wyjdzie. No i musimy je przyprawić i rozmasować.
O tak, rozmasuj mój boczek. Wardziu, ale cała Polska jest po prostu podekscytowana i chciałaby wiedzieć, co my teraz robimy z boczkiem.
Musimy go przyprawić, a żeby to były dobre, takie wyraziste smaki, no to dodajemy trochę sosu sojowego, oczywiście dla słoności. I dodajemy słodką czerwoną paprykę i szczyptę ostrej papryki. Ja już wymieszałem te papryki razem, żeby to był naprawdę taki, taką marynatę robimy po prostu, no.
Lubisz na ostro?
Trochę jak do grilla. Nie, właśnie średnio, dlatego dodałem tylko, y, tylko szczyptę y, pieprzu cayenne. To musi być wyrazista potrawa, bo nigdy nie wiadomo, jak zagrają polscy piłkarze, dlatego dodajemy też trochę pieprzu.
Wardziu teraz pomasuje mięso, ja z kolei obtoczyłem skrzydełka w skrobi i teraz przygotuję ciasto, bo skrzydełka będziemy smażyć na głębokim oleju.
A wymasować mięso najlepiej oczywiście dłońmi. To powiedz mi, Tomek, bo widzę, że tu masz przyszykowane jakieś pyszności na stole, czego potrzebujesz do przyprawienia swoich skrzydełek?
Żeby zrobić dobre ciasto, w których będziemy smażyć skrzydełka, musimy dodać po jednej łyżeczce soli, pieprzu czarnego, pieprzu cayenne, słodkiej papryki, a także proszku do pieczenia i suszonego czosnku.
Ale, ale, żeby powstało super gładkie ciasto, musimy dodać trochę ulubionego napoju kibiców.
Tak zwany napój izotoniczny.
O tak. I teraz wszystko musimy wymieszać, jak napastnicy czasami mieszają obrońcami podczas meczu. Uuu.
Wygląda dobrze.
Moje ciasto gotowe, teraz musi chwilę odpocząć.
To ja się biorę do roboty. Myślę, że smaki tutaj już się przegryzły w mojej marynacie, więc czas zapanierować boczek, ale zanim to trzeba rozkłócić jajka. Troszeczkę soli.
Powiedz mi, mój drogi, bo chodzą słuchy po mieście, że wybierasz się do Kataru na wielki turniej. Czego mogą się spodziewać użytkownicy sport kropka p l od naszego multimedialnego reportera Dominika Wardzichowskiego?
Samych doskonałości. Będą kulisy meczów, łączenia, reportaże, teksty też od Bartka Kubiaka, od Dawida Szymczaka, także pełna obsługa tego turnieju na sport kropka p l i na gazeta kropka p l. Na pewno możecie wpadać i śledzić, a oczywiście do meczów możecie sobie przygotować takie pyszności, które my robimy dzisiaj w kuchni Hapsa. Jajka wytrzepane i napowietrzone, więc możemy panierować. Boczek jest gotowy. Oczywiście kolejność mąka, jajko, bułka tarta, no a później już smażymy.
Czyli trochę jak kotleciki.
Trochę jak schabowy, tylko lepszy, bo jak wiadomo boczek jest bardziej tłustym mięsem, więc ma taki tłuszczyk, który będzie się wytapiał i będzie delikatny w środku i chrupiący z zewnątrz, czyli ta panierka będzie chrupiąca, a w środku będzie mięciutki boczek.
Mm.
No to zaczynamy panierowanie. Przestawiliśmy już nasz stół, a to oznacza tylko jedno, że zaraz będziemy smażyć nasze mięsa. Tylko spójrzcie, jak wygląda ten zapanierowany boczek i te skrzydełka.
Skrzydełka zanurzę w cieście, a potem będę je smażyć. Bardziu, pokażę Ci jeden bardzo, ale to bardzo ważny i przydatny myk. Żeby sprawdzić, czy olej jest idealny do smażenia, wkładamy drewniany patyczek, a bąbelki informują nas: smaż.
No to twój wygląda perfekcyjnie. Moja patelnia też już jest rozgrzana i tutaj ważna rzecz. Taki boczek zapanierowany trzeba smażyć na dość wolnym ogniu, żeby zdążyło mięso dojść w środku, bo to, że panierka będzie chrupiąca, no to jest pewne, ale musi to mięso nie być surowe w środku, więc wkładamy, patelnia jest dobrze rozgrzana, słyszycie ten dźwięk?
O!
Wkładamy i nie ruszamy. To musi się teraz spokojnie smażyć.
A jak nam się to spali, to też nie będzie fajnie.
Panie i panowie, Damen und Herren, te zapachy, które wydobywają się z naszych patelni, są kapitalne. Tu...
Petarda, to jest tylko jedno słowo, żeby to nazwać.
Petarda. I teraz tak.
Idealnie usmażone. Teraz trzeba je wyłożyć na ręcznik papierowy, żeby trochę obciekły z tłuszczu, żeby były bardziej fit.
O tak. A ja moje skrzydełka poleję magicznym sosem buffalo.
Ale idealnie usmażone.
Mmm, ale chrupiące, ależ zapachy.
Wyglądają...
W tym oto rondelku mam płynne złoto. Uwaga, rozpuszczacie masło. Masło jest bardzo zdrowe i kochane. Dodajemy do tego sos sriracha, dodajemy trochę octu i cukru. I chwilę gotujemy. Po zagotowaniu zdejmujemy. A potem robimy coś takiego.
Nasz boczek i nasze skrzydełka są już na talerzach, no to czas na degustację. Nic innego nam nie zostało. Słuchajcie, to jest tak chrupiące i tak pyszne, że to jest lepsze od chipsów. Do meczu w ogóle nie kupujcie chipsów na mundial.
Przed nami z kolei moje skrzydełka polane sosem buffalo. Tutaj mamy seler naciowy, a tu szybciutki sos. Wystarczy tylko i wyłącznie ser pleśniowy, zielony bądź niebieski, jogurt, mieszamy. Dziękuję bardzo.
Kosztujemy. Nie używajcie tego w trakcie mundialu.
Nie, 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 to trzeba się ubrudzić.
W ogóle to, to, to częstujecie się, robicie taki męski talerz, bez żadnych udziwnień, zieleniny, bez żadnych tego typu rzeczy.
Mmm.
Można jakiś sos lekko sobie zamoczyć, ale samo lepsze.
Boże, jakie to jest dobre. Mm.
Mm. Boczek zdegustowany, brakło nam słów, ale zobaczmy, czy skrzydełka są równie pyszne. Na pewno będą bardziej pikantne, to sto procent.
O tak, bo polane są pysznym sosem. Ciabach.
Który, który kawałek polecasz?
Ten aż cię woła.
Ten? Właśnie tak miałem na niego chrapkę.
Mmm. Mięso odchodzi od kości. Proszę, o, o tak. Ale, ale! Kawałek selera naciowego i sosik z pleśniowego sera.
A można tak sobie skrzydełko w tym?
Oj, to jak? To skrzydełko potrzebuje miłości.
No, lubię takie, takie sosy.
Umiłowani, pamiętajcie, sportowe emocje śledźcie w sport kropka p l, a kulinarne w Hubsie.
I pamiętajcie, najważniejsze w trakcie takiego turnieju jest kibicowanie, a więc Polska biało-czerwoni!
Do boju!